Cześć kochani, witajcie, z tej strony Ania, witam Was dzisiaj w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test taniego i podobno bardzo trwałego podkładu z Perfecty, więc jeżeli jesteście ciekawi, no to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Kupiłam go z przypadku i czystej ciekawości, bo w sumie nawet nikt z Was mi o nim nie pisał, ale zobaczyłam go na półce w Rossmannie i tak sobie pomyślałam, ej no, może być ciekawie, więc kupiłam. I tak się teraz zastanawiam, czy ja wam coś na tym kanale już z Perfecty testowałam. Hmm, niech ja pomyślę. Boże, wiem, co wam testowałam. Był jeden podkład, który był spoko, ale niesamowicie śmierdział. Tu go możecie obejrzeć. Ale dzisiaj testujemy ten. Jest to Perfecta All Day Under Mask Cover. Nie wyobrażacie sobie, ile razy musiałam to zdanie powtórzyć, bo cały czas mówiłam undercover. Ogólnie jak zobaczycie na to opakowanie, tutaj się rzuca wam taki koronny marketing po prostu. Proszę bardzo, zobaczcie, jest maseczka, która jest wyznacznikiem teraz trwałości makijażu, jak widzicie na opakowaniu. Ten podkład ma naprawdę spoko cenę, bo kosztuje tylko dwadzieścia złotych. Jest dostępny w trzech odcieniach. Ja się oczywiście bardzo z tego powodu cieszę, bo ta gama jest taka rozbudowana, że wiecie, że mogłam sobie wybrać kolor taki, jaki mi odpowiada. Ironia, sarkazm i wszystko w jednym. Zdecydowałam się na kolor najjaśniejszy z gamy, czyli Porcelain. I co nam producent mówi o tym produkcie? Jest to innowacyjny i ultra lekki fluid o przedłużonej trwałości. Ma formułę super long lasting, która sprawia, że jest odporny na ścieranie także pod maseczką. Ma dopasowywać się do kolorytu cery, kryje niedoskonałości i zapewnia aksamitną gładkość. Zawiera formułę Microbiome Care, która wspiera funkcje ochronne skóry, ma kwas hialuronowy oraz witaminę E, które nawilżają i pielęgnują i ma wyglądać perfekcyjnie przez cały dzień. Więc mamy dużo obietnic, jeżeli chodzi o ten produkt. Sprawdźmy, jak będzie w rzeczywistości. Wiecie, co mi się bardzo już tak na samym wstępie podoba, oprócz tego, że jest to opakowanie szklane? Ta pompka w tym produkcie się też zamyka i w tym momencie jest ona, widzicie, przekręcona w ten sposób, że nic nie da się nacisnąć, a jak przekręcę ją w lewą stronę, to już mogę aplikować produkt, więc super rozwiązanie, więc fajnie, fajnie, ale przejdźmy do tego, co interesuje nas najbardziej, czyli do środka, czyli do samego produktu, jak on się sprawdzi na twarzy, jak będzie wyglądał, czy będzie faktycznie trwały, czy może będzie odwrotnie i będzie kiepski. Zobaczmy. Jeżeli chodzi o jego konsystencję, jest bardzo rzadka, ale kolor jak na razie wydaje mi się, że jest bardzo ładny. Jedną rzecz muszę zaznaczyć, on też ma dosyć nieprzyjemny zapach i powiem Wam, że ten zapach jest taki trochę alkoholowy, bym powiedziała, więc hmm. Zastanawiające, ale bardzo dobrze on się stapia z cerą. Jego krycie jest takie, bym powiedziała, maksymalnie średnie. Nie powiedziałabym, że jest to krycie pełne, ale na skórze jest bardzo lekki. Kolor, jak możecie zobaczyć, należy do cieplejszych odcieni, ale bardzo ładnie się z tą skórą stapia i mam takie wrażenie, że on trochę zastyga na tej twarzy, przez co mam takie lekkie uczucie ściągnięcia. Na czole mam trochę niedoskonałości, więc zobaczymy, jak on sobie poradzi z zakryciem ich.
Nawet nie najgorzej sobie z nimi poradził, aczkolwiek te większe przebijają, więc no tak jak mówiłam, to krycie będzie średnie. I też możecie zobaczyć, że on zoksydował. Jest różnica między szyją, a między moją twarzą i między tym, co było na początku, jak go na twarz nakładałam. Więc też on idzie w taką lekką pomarańczę. <laughs> Dlaczego? Bo to jest już kolejny przypadek, że tak się dzieje i jest to znowu najjaśniejszy kolor z gamy. Kurczę, ale jedną rzecz wam powiem, on naprawdę zajebiście wygląda na twarzy. Gdyby pominąć ten kolor całkowicie, to byłaby rewelacja. Więc nie ucieknę od tego, że muszę go nałożyć jeszcze na szyję, bo jednak to odcięcie jest znaczące. Ale teraz zapraszam Was na zbliżenie, zobaczycie sobie, jak ten podkład wygląda nieprzypudrowany z bliska. Proszę bardzo, tak ten produkt wygląda z bliska, jeszcze nie przypudrowany. To wykończenie jest takie lekko rozświetlające, ale nie aż tak mocne jak w przypadku podkładów, które Wam ostatnio testowałam. Wydaje mi się, że przy nich to wyświecenie było znacznie większe. Jeżeli chodzi o policzek, to ja nie mam większych zastrzeżeń. Bardzo ładnie ten podkład wygląda, pory są wyrównane, też ta skóra jest wygładzona. Moim zdaniem jak najbardziej też poradził sobie z zakryciem zaczerwienień, więc większych uwag na razie nie mam. To ściągnięcie, które miało miejsce na początku, jak ten produkt zastygał na mojej twarzy, już przeszło, jest wszystko w porządku i podoba mi się ten efekt wygładzenia, jaki ten produkt zapewnia. Naprawdę. Więc ja teraz wydaje mi się, że dokończę mój makijaż i tu do Was wrócę. Tak się prezentuje już skończony makijaż. Jeżeli chodzi o nakładanie wszystkich innych produktów, to nakładały się one bez większego problemu, nic się nie ruszało i też makijaż moim zdaniem w ostatecznej formie wygląda bardzo ładnie z tym podkładem. No ale dobra, zobaczmy, jak on sprawdzi się w teście trwałości. Teraz zapraszam Was na przebitki, a później na podsumowanie. No witam Was już na podsumowaniu naszego dzisiejszego testu. Jak ten podkład się sprawdził, jakie są moje opinie, plusy, minusy, już Wam wszystko mówię. Wyświeciłam się, jak możecie zobaczyć, ale to wyświecenie wygląda tak w miarę ładnie, nie uważacie? Nie ma aż takiej tragedii, bywało gorzej. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona jedną rzeczą, mianowicie trwałością tego produktu, bo faktycznie przez cały dzień wytrzymał on praktycznie w stanie nienaruszonym. Jedynie tak no minimalnie z nosa zszedł, ale o tym Wam więcej za chwilę opowiem. Mimo tego, że mam z gamy najjaśniejszy kolor, to niestety on też trochę ciemnieje i moim zdaniem do takich najjaśniejszych nie należy. Ma on dosyć ciepły odcień, no i idzie w taką lekką pomarańczę, ale nie aż tak tragiczną, jak to bywało. Tak ogólnie w ciągu dnia na tej twarzy naprawdę kolorystycznie nie wyszedł on najgorzej. Nie podobał mi się jego zapach i ja nie wiem, co jest w tych wszystkich podkładach z Perfecty, ale to jest już kolejny, drugi tak na dobrą sprawę, do którego mam też zastrzeżenie, jeżeli chodzi o zapach. Ten zapach w tym przypadku jest taki bardziej alkoholowy, jest to moim zdaniem dosyć wyczuwalne, ale na szczęście jest ten zapach tylko przy aplikacji, później go nie ma. Chcę Wam o tym powiedzieć, żebyście wiedzieli. Ma on bardziej rzadką, wodnistą konsystencję, on też na twarzy zastyga i wydaje mi się, że przez to on się też fajnie stapia ze skórą i też dzięki temu i tej konsystencji ta jego trwałość jest znacznie wyższa. Ja osobiście lubię takie konsystencje, więc mi ona jak najbardziej odpowiada. Nie odznacza się na twarzy, też ładnie ją wygładza, nie podkreśla suchości. Według mnie wygląda on naprawdę mega korzystnie, aż jestem w szoku, tak mówiąc szczerze. Jak go już zaczynałam testować, to miałam takie, to może być coś dobrego, fajnego i taniego. Wykończenie tego podkładu jest bardziej naturalne, takie matowo-satynowe. On jak już Wam zastygnie na twarzy, to właśnie jest taki efekt lekkiego matu. Myślę, że czaicie, o co mi chodzi i było to widoczne też na przebitkach wcześniej w trakcie właśnie testu, jak Wam pokazywałam, jak on wygląda. No kolor mi tak nie do końca leży, ale i tak uważam, że mimo wszystko, jak tak patrzę na siebie w kamerze, no to nie wygląda on najgorzej, naprawdę. Bywało tutaj czasem naprawdę hardkorowo, jeżeli chodzi o niektóre kolory podkładów, więc jest ok, jeżeli o to chodzi. Ale będę ubolewała nad tym, że gama kolorystyczna ma tylko trzy odcienie, jest to zdecydowanie za mało, wszyscy o tym wiemy. No i ze względu na to taki minus ode mnie. Chodziłam oczywiście też dzisiaj w masce, no i to odbicie się tego produktu na niej było praktycznie niezauważalne, ewentualnie tam właśnie coś przy nosie się odbiło. I jeszcze tak na sam koniec powiem Wam minus, który zauważyłam i myślę, że może mieć oddziaływanie na osoby, które mają na przykład troszeczkę bardziej suchą skórę. Mianowicie ja mam cerę mieszaną i zaraz po aplikacji tego produktu, jak on zastyga na twarzy, no to mam takie lekkie uczucie ściągnięcia. Ono potem niknie, ale jednak występuje. Jeszcze sobie przeglądnę tu, jakie producent miał obietnice. Miał być on ultra lekki, zgodzę się, faktycznie on tej skóry nie obciążał, ja też po czasie nie czuję się zmęczona, ani w żaden inny dzień też nie czułam takiego, wiecie, obciążenia i zmęczenia, jak stosowałam ten produkt. Przedłużona trwałość, zdecydowanie ma bardzo dobrą tą trwałość. Odporny na ścieranie, no tak w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, jak mówiłam, no niestety przy takim naprawdę mocniejszym podcieraniu to myślę, że on Wam bez problemu zejdzie. Dopasowuje się do kolorytu cery. Serio? Kryje niedoskonałości, te mniejsze, większych Wam nie zakryje, bo jak mówiłam, on ma krycie maksymalnie średnie. Chociaż wydaje mi się, że tego nie powiedziałam w podsumowaniu, więc mówię teraz. Takiego efektu nawilżenia i pielęgnacji nie zauważyłam zbyt dużego, ale też nie zauważyłam, aby on mojej cery przesuszył.
Więc już tak podsumowując, jest to całkiem dobry i tani podkład do dwudziestu złotych, więc brawo. No i tak, dajcie mi znać, czy wy stosowaliście ten podkład, jak się on u Was sprawdził, a jeżeli nie, to jak Wam się on podobał, jakie są Wasze opinie, spostrzeżenia. Oczywiście czekam na Wasze komentarze. A z mojej strony jest to już wszystko. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę, a także o odwiedzeniu mnie na moich mediach społecznościowych, do których link macie standardowo w opisie. I cóż, kochani, do następnego razu. Buziaki, trzymajcie się, cześć! Mua!